Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Zrobimy sobie taki filmik dotyczący oczywiście tematu, który bardzo lubicie, a więc haul lumpeksowy. Zaraz się przekonacie, co dzisiaj udało mi się wyszukać i kupić w lumpeksie. Znaczy nie dzisiaj, ale <laughs> dzisiaj po prostu nagrywam ten filmik. Rzeczy są wyprane, już wysuszone, więc mogę Wam śmiało je pokazywać. Oczywiście będę je mierzyć, także będziecie mogli zobaczyć, jak te rzeczy wyglądają na mnie i co. No i bez zbędnego gadania zaczynamy od pierwszej rzeczy. Ok, pierwsza rzecz w tym odcinku będzie naszą bazą. Są to spodnie. Spodnie jeansowe z firmy Denim CO, wykonane w Bangladeszu. Są to takie jeansy bardzo z cienkiego materiału. Nie wiem, czy widać w sumie. Jaki to jest taki ciemno-niebieski kolorek. One są zwężane ku dołowi, w sensie, że wiecie, że typowe takie rurki, nie jakieś dzwony czy rozszerzane na dole. Z tyłu mają dwie kieszonki. Bardzo mi się spodobały, dlatego że jeżeli chodzi o dżinsy, to ja bardzo lubię dżinsy, które mają cienki ten dżins. Nie lubię takich sztywnych jeansów, nie lubię takich, wiecie, grubych jeansów. Mam wrażenie, że takie jeansy mnie po prostu pogrubiają i źle się w nich czuję. Takich jeansów też unikam, a te mi wpadły w oko. No i tak jak Wam mówię, pierwsze to są właśnie spodnie i do nich będziemy mierzyć kolejne rzeczy, które za chwilkę już Wam pokazuję. Dobra, kolejna rzecz. Jest to sweterek z firmy May, nawet nie wiem, pierwszy raz w sumie słyszę. I bardzo mnie ten sweterek urzekł, z tego względu, że jest to sweter, który jest taki bardzo cieplutki. On w dotyku jest taki troszkę welurowy. O, tutaj możecie sobie zobaczyć. I urzekł mnie naprawdę motyw, który na nim widnieje. A są to takie tutaj, w sumie nawet nie wiem, co to są, żurawie? W każdym razie bardzo fajnie to wygląda. Są flamingi pewnie, żurawie. Super Alicja. Pewnie flamingi, przynajmniej nie wiem, tak mi przypominają. Ale zobaczcie, jakie, no ślicznie to wygląda na czarnym tle. Taki właśnie, o Jezu, tylko tak strasznie przebija to światło i zakłamuje ten różowy, ale on jest, o, taki, Musicie mi uwierzyć na słowo, że tutaj one są w kolorku takim naprawdę takim intensywnym, różowym. O, może teraz tak w miarę dobrze widać. Bo z daleka to wyglądają na białe, ale naprawdę o, są takie różowiutkie. Sweterek jest naprawdę bardzo milusi, bardzo cieplutki i naprawdę swoim, że tak powiem, kolorem i motywem no bardzo, bardzo mnie urzekł i stwierdziłam, że muszę to mieć, więc dlatego też wzięłam. Kolejny również jest sweter, czerwony. Powiem Wam, że te firmy to w ogóle są mi nieznane, nawet nie będę tutaj Wam mówić, bo pierwszy raz w ogóle Abercrombie and Fitch, firma Muscle, nie wiem, nie znam tej firmy po prostu, ale też mi się spodobał ze względu, że on jest tak jak zresztą widzicie na nagraniu, teraz przynajmniej oddaje kolor, jest krwisto-czerwony i ma ślicznego tutaj taką naszywkę takiego łosia i naprawdę też mi się spodobał, fajny, zadbany sweterek. Tutaj na dole ma ściągacze, na rękawkach też ma ściągacze. Bardzo mi się spodobał, stwierdziłam, że fajnie będzie wyglądał do jeansów, czy nawet do czarnej spódniczki. I co? I z racji tego, że był w dobrym stanie, to stwierdziłam, że go po prostu wezmę. Kolejny sweter był wzięty, wzięłam go z myślą o przyszłych świętach Bożego Narodzenia. Ja wiem, że dopiero mamy, słuchajcie, luty, ale stwierdziłam, że czemu nie? Zawsze jest w porze grudniowej tak, że ja latam, czekajcie, może przestawię, o, że ja latam i szukam tych sweterków takich świątecznych i nigdzie praktycznie nie ma, a jak są to w sklepach za 100 zł, czasami na wyprzedażach się trafi za 50 zł. Ja kupiłam chyba za 5 zł, czy za złotówkę? Już nie pamiętam teraz. No bo wszystkie te rzeczy już sumowałam. W każdym razie za te 7 rzeczy 45 zł zapłaciłam. No to wyszło mi maksymalnie kilka złotych i jest to, słuchajcie, taki sweterek z pingwinkiem w klimacie świątecznym, marka Refinery. Nie wiem, mówię, nieznane marki dla mnie. Wygląda on w ten sposób. I słuchajcie, wzięłam sobie, więc naprawdę wsadzę go sobie do szafy i on będzie po prostu, wiecie, czekał na swoją porę. Kolejna to jest sukienka, ona była z metką. Ja oczywiście metkę już oderwałam z racji takiej, że po prostu, no do pralki nie wrzuciłabym z metką, prawda? Ale musicie mi uwierzyć na słowo, że sukienka ta była z metką. O, tą akurat markę kojarzę, jest to Atmosphere, więc pewnie w Primarku kupione.
Jest to taka niebieska sukienka z takim ażurowym tutaj, z ażurową górą. Piękny niebieski kolor, zresztą tak jak na nagraniu, tak samo ona wygląda w rzeczywistości. Tutaj ma gumeczkę. Przepraszam bardzo, że jest troszkę niewyprasowana, ale myślę, że Was może aż tak nie będzie to raziło w oczy. Ubrania są zdjęte z suszarki, więc dlatego może tak wyglądają. I z tyłu ona jest przywiązywana takim paseczkiem, także myślę, że w lato do jakichś sandałek, czy nawet do jakichś może tenisówek fajnie się będzie sprawdzała, jakaś narzutka jeansowa i myślę, że gotowy strój jest na wyjście. Dobra, zostały mi jeszcze dwie rzeczy. Następną rzeczą jest taki zwyklaczek, jak ja to mówię, ale ja bardzo lubię takie zwyklaki, naprawdę lubię takie właśnie cienkie rzeczy, w których się po prostu czuję dobrze, które mnie nie uwierają i wygodnie po prostu mi się je nosi. I z takich rzeczy właśnie jest ta, jest to też firma Atmosphere i to jest taka, słuchajcie, bluzeczka. Dół ma taki granatowy, tak jak widzicie, górę i ręce ma w paski, bardzo fajny, taki przyjemny materiał, ciągliwy. No i co? I też myślę, że do jeansów czy do spódnicy jak najbardziej się fajnie sprawdzi i na pewno będę chodziła. Dobra, i ostatnią rzeczą, którą w tym haulu się z Wami po prostu podzielę, to jest taka narzutka, tylko ja ją sobie, narzutka, w sensie nie narzutka, tylko tunika, tylko ja sobie ją przewinę, bo widzę, że jest przewrócona na drugą stronę. Dobra. I słuchajcie, jest to taka dłuższa tunika koloru bardzo ciemny granat. Na nagraniu macie w sumie prawie że wchodzący w czerń, no i w sumie to jest praktycznie wchodzące w czerń. O, teraz dobrze widać strukturę. Tak właśnie wygląda struktura. Tu mamy paski, tu mamy taką właśnie kropkowaną strukturę. To jest taki dłuższy, zwężany na dole, przedłużany lekko tył, tak jak tu widzicie. I ramionczka są takie, na pewno przed łokieć. Ale wygląda na porządną, fajny ma tutaj golf. Myślę, że w okresie takim wiosennym fajnie się sprawdzi do nawet leginsów. No i tak, moi kochani, jeżeli chodzi o takie suche pokazanie tych rzeczy, to wyglądały one w sposób następujący. Teraz ja oczywiście te rzeczy pokażę Wam na sobie i zobaczycie, jak one leżą na mnie. Możecie dać oczywiście znać, które rzeczy Wam się podobają. Ja myślę, że tutaj wszystkie praktycznie rzeczy będę nosiła, przynajmniej przez jakiś czas. Tak jak wiecie, często chodzę do lumpeksów i często mi się nudzą te rzeczy, ale lubię wymieniać szafę, w sensie rzeczy w szafie i sprawia mi to bardzo ogromną przyjemność. Także co? Myślę, że tutaj damy teraz podkładzik muzyczny i za chwilkę Wam się zaprezentuję we wszystkich ciuchach. Dajcie znać, czy któraś z tych ubrań wpadła Wam w oko, której rzeczy byście na pewno Wy nie wzięli. I widzimy się w kolejnym filmiku. Także dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia za chwilkę.